Nagrywanie. Siema, siema, z tej strony ELPRO i dzisiaj jest ze mną,
Arturix Gif, siema.
którym niezbyt chce mi się nagrywać, bo hejtował moją premierę, ale już tam. I dzisiaj gramy w Anomic. Jak widać, tu jest koksem, bo się wykoksiłem i kupiłem sobie swata. White. So what? Czemu jak zawsze nagrywam odcinek, to nagle się zniechęcam? Kurde, zechciałem mu auto ukraść. Ej, you. Kill. Co ty?
No ale prawie już jestem. Mm.
A, a, jestem słatem.
No jak bierzesz? Widzowie. Dzisiaj gramy w Anomika.
A ile ty masz koksów?
Niestety. Robuxów?
Teraz.
Nie. <laughs> Zero.
Biegnij do żaby i sobie doładuj i kup sobie słata. Ej.
Nie, bo, bo mówię, że nielegalnie mi pani to sprzedała. Nie, nic, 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 nic. Nie, będzie...
Wiesz, że to było słychać?
Bę- Wiem, będę musiał to w montażu usunąć. Dzisiaj będzie przez Filmorę.
Ale wiesz, że to będzie u mnie?
No i u mnie też.
Hmm. What?
No.
What is not?
O, tracker, tracker, tracker najlepszy. Y, tracker najlepszy, wiecie dlaczego, widzowie? Y, bo tracker najwięcej zarabia, tylko że trochę musi. Y, kontener. O nie! Ja nie mam tego. Nie mówcie. Czekaj.
A ja mam tu...
Nie! Eee. Nie! Nie mam traka. Ale przypał.
O, Wandet tu jest! Wandet! Eju!
No i czekaj, ja startuję na Majora, jeśli nie ma.
Ale na ciebie nie zagłosuję, bo...
Dobra, dobra, zmieniam teama.
A!
No nie będę mógł zmienić teama.
Takus!
Nie będę mógł zmienić teama, co ja za... A dobra, kim będziemy? Kryminalami czy policjantami?
Always man.
Policeman?
Będzie to widać u mnie na odcinku. Bo ja teraz sobie strzelam. B M W.
No ja będę liderem.
B M W chłop chce sobie kupić. To jest nielegalne. Ej, ty, dostaniesz kulkę w łeb. Dobra, nie.
Aha. Nie wiem, dzisiaj tak trochę ELPRO. Źle się czujesz, ELPRO, dzisiaj, czy co?
Ty się chyba źle czujesz.
Mm, to trackerem chcę być, chociaż to tracker ma fajną pracę.
Ale mam, ale mam kra-, ale mam kata.
Dobra, nie, to nie, będę przestępcą.
<laughs>
Będę przestępcą.
Mój film.
Mieliśmy przerwę techniczną i strzeliliśmy.
Film. O, i, ban i bandana się przyda.
Ej, ej, mam zbugowanego gościa, dzwonię po karetkę.
Mogę John mi bumą.
A ja mam, a ja, a ja mam e, pięć aut.
Nie, ja chcę. Chodź do Pachrumpa, do
A ja mam, ale ja mogę.
Do Pachrumpa. Dlaczego?
Policjantem.
Jesteś zdrajcą narodu.
A ty jesteś zdrajcą gówna. <laughs>
Wow, kto mnie strzela? Aaa, snajper z dachu strzela! Czekaj, mam shotguna.
Ja idę cię zastrzelić. Te, te, Rita. Outlook.
Dyn, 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 dyn.
Znowu mam bana.
Dobra, mam shotguna!
No ja nie mogę.
Uuu! Schowałem shotguna, zanim mi gościu zabił. Ale fart. Ja idę do chyba Ogbi coś tam.
Uszy. A ja możesz, a możesz y, jednak mnie podwieźć, czy nie?
Nie, ja dzwonię się tak. Ej, ja nie mam auta.
A ja mam pięć, ale nie wiem, gdzie jest taksi.
Idę, bo to też, to też jest blisko.
Ja mam pięć aut, ale nie wiem, jak się nimi jeździ. Ale ja nie wiem. Ej, ej, ej.
Ej, ale major, ja będę mógł być majorem.
Ale nie będziesz, bo ja nie chcę.
Musisz zaakceptować. Ale może nie. Może, czekaj, zobaczę. Tak, mam shotguna.
Policeman dzwoni po taksi.
Tactical. Nie, mogę. Mogę ha...
Policeman, hey, you, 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 you.
Ej, ale... Ej, czekaj, mam hatchbacka. Mam hatchbacka. Ale part. Mam hatchbacka. Ale pro, możesz przestać.
A masz auto?
O! Y, Rolę z shot...
Oh, zero. One zero one one zero one.
Eee...
One zero one zero one.
Czekaj, co?
No, mam bana.
Góry coś się stało, nie wiem, o co chodzi.
Borg.
Coś u góry było napisane. W nagrywce sobie zobaczę, co u góry było napisane. A. Albo się okaże później na odcinku.
Wire voting.
Oglądajcie, oglądajcie do końca mój odcinek.
A zapomniałem o największym i się nie promuj na moim odcinku. Zapomniałem o najważniejszym. Sub, łapka i do...
No właśnie, zostawcie suba, like.
Komen... Ale nie, nie promuj się!
No.
Dobra, wyciszę cię tam. He, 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 he. Dobra, wyciszyłem.
Ja sam się wyciszam, skoro pisałeś. Ale ale wiesz, że każdy się promuje.
Ale sam nie możesz. Skrrr.
A wiesz, co ja mogę kupić?
To nikt nie będzie. No.
A wiesz, co ja mogę kupić? Shotguna i cię zabić.
No nie.
A ja będzie na pięćdziesiąt sub.
Ja też mam. Gościu, ja też mam shotguna. Nawet chyba nie wiem, czy
Ale ja mam mikro S M G.
mogę sobie off sobie kupić, ale on trochę kosztuje, ja mam tylko pięćset.
O, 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 odgan.
Ale dobra.
Ej, nie?
Dobra, halo, y,
Czy wy to widzicie, co ja? Artur tego nie widzi, co, co, co ja widzę.
to, że jesteś policjantem i chcesz mnie zabić za nic?
<laughs> Nie wiesz, co ja kupiłem.
Mm, shotguna.
Nie. Coś lepszego.
Lucky Casino. Rare.
Casino R.
Epic. Basic.
Casino.
Co kupiłeś?
Ej, jakiś ruski sklep.
Kas...
Ruski sklep.
O nie, widzę cię! O nie! O nie, odjeżdżam autem, uciekam! Nie wiem, co ja robię. Chyba przyjechałem gość.
A ja muszę cię wyciszyć. No muszę. Widzowie, zostały nam cztery minuty do końca. Więc musimy to zrobić. Ja jestem prawym. Ja jestem prawem. Out, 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 out. Ja zaraz muszę kończyć. Ale jeszcze nie. Dobra, tutaj się nie da tańczyć. <laughs> To nie, to nie, to nie. Poddaj się, rączki. Hands up.
I to niestety będzie koniec odcinka i do widzenia. Dobra.